Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj MikoLajks fajny w kolejnym odcinku z jakiegoś testu. Zapraszam do oglądania. Weźmiemy sobie to. I teraz tak. Zaczynamy od czegoś prostego. Ile liter ma polski alfabet? Polski alfabet ma liter trzydzieści dwa. Pierwszy Walkman powstał w... Kurczę. Chyba lata siedemdziesiąte. Niby po środku, ale tak mi się wydaje. No dobra, siedemdziesiąte. Intuicja. Prawda czy fałsz? Gdyby nie było księżyca, dzień na Ziemi trwałby tylko osiem godzin. Tylko osiem godzin? Chyba tak. W jakim amerykańskim mieście miało dojść do rzekomo słynnego lądowania U F O? W Roswell. Zderzenie w Roswell. Tak. Ja wiem. Ja wiem. Pegasus był podróbką którejś z wymienionych konsol? Yy, Nintendo. Co wynaleziono wcześniej? Samolot czy śmigłowiec? Bracia Wright. Samolot. Nomofobia to lęk przed telefonami chyba. Nie, znaczy nie przed telefonami, tylko że tak jak uzależnienie, że boicie się, żeby te technologie wam nie przypadły brakiem dostępu do smartfona. Ile województw ma Polska? szesnaście. W astronomii jednostką odległości jest jednostka astronomiczna. To dystans między Ziemią a Księżycem, powierzchnią Ziemi a linią Karmana, Ziemią a Słońcem, Słońcem a Plutonem. Ziemią a Słońcem. Ile ludzi na świecie ma dostęp do internetu? osiemdziesiąt procent społeczeństwa. Kurde, i teraz nie wiem, naprawdę nie, skąd ja mam wiedzieć takie rzeczy? <clears throat> Ja nie liczyłem, kurde. Dobra. Strzelam. Hmm. Zawsze po środku, kurde. Ile księżyców ma Saturn? sześćdziesiąt coś chyba. A nie. Saturn. osiemdziesiąt dwa. Tak mi się coś kojarzyło, że najwięcej ma. Który z tych wynalazców stworzył pierwszy samochód?
Benz. Carl Friedrich Benz. Dokładnie tak. Chciałem po prostu zobaczyć na odpowiedzi, bo prędzej czy później bym sobie przypomniał, jakbym się dłużej zastanowił, ale wiecie. No. Ja, wie-, ja wiedziałem, o co chodzi. Biliard dwanaście. Nie czekajcie. Bilion ma... Nie, miliard dziewięć, bilion dwanaście, biliard piętnaście. Tak, trzeba byłoby się zastanowić. Później jest trylion osiemnaście, tryliard dwadzieścia jeden, później mamy kwadrylion dwadzieścia cztery, kwadryliard dwadzieścia siedem, później kwintylion trzydzieści, później wiecie, tak co sześć. No. Później sekstylion piętnaście. Ja się rozgadałem, a Google ma sto zero. Jaki pierwiastek jest prawie tak lekki jak wodór? Hel! To jedna z najsłynniejszych <clears throat> marek samochodów. Od pewnego czasu jej auta można było kupić za kryptowaluty. O kim mowa? Volkswagen? Nie wiedziałem. Prawda czy fałsz? Apple wymyśliło pierwszego smartfona. Apple? Chyba nie, mi się wydaje. Pi z dokładnością do dwóch miejsc o przecinku trzy przecinek czternaście. Jaka jest kolejna cyfra? Nie wiem, ja jeszcze tego nie miałem. Niacyna to nazwa witaminy B trzy. Jak nazwał się superkomputer, który jako pierwszy pokonał w grze szachy arcymistrza Garry'ego Kasparowa? Nie mam pojęcia. O, strzeliłem! Jaki ładunek elektryczny ma elektron? Elektron ujemny. No pow-, o nie! Powiedziałem ujemny, zaznaczyłem neutralny. Fuck. Zawsze mi się tak zdarza. Dobra, gramy dalej. Najwyżej później sobie z-, macie udokumentowane, że, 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 że chciałem ujemny, ale nie to zaznaczyłem. Chmury te składają się z kryształów lodu i płynu z dymu meteorów. Występują w wysokości około osiemdziesięciu metrów.
Pierzaste. O! Spoko. <clears throat> Wydawało mi się, że pierzaste. Prosta zagadka matematyczna. Pióro i ołówek kosztują razem dwa złote czterdzieści groszy. Pióro jest droższe o dwa złote od ołówka. trzydzieści pięć... Nie, czekaj, czekaj. dwa złote i czterdzieści groszy. dwa złote to dwadzieścia groszy. Prawda czy fałsz? Światło zodiakalne ma coś wspólnego z płynem kosmicznym. Tak. Pierwszą siecią społecznościową był i... Jak nazywał się pierwszy pasażerski samolot nadźwiękowy, który odbył lot transatlantycki? No, miałbym dziewiętnaście. Dobra, ja sobie tego nie daruję. Ja muszę oczywiście sobie zaznaczać wszystko tak, jak miałem, tak jak myślałem. No, czyli miałbym dziewiętnaście. Ale jak widzę, opisem nic się nie różni. W każdym razie miałbym dziewiętnaście. Trochę oszukane, bo zrobiłem drugi raz. Ale widzieliście udokumentowane, że miałbym dziewiętnaście, tylko po prostu tak mi się kliknęło. Tak mi się... No dobra, to mamy kolejny teścik. Tym razem czterdziestopytaniowy. Który sport bywa potocznie nazywany szczypiorniakiem? Piłka ręczna. Orkisz to nazwa gatunku zboża. Jaki pseudonim artystyczny nosiła popularna aktorka Norma Ja- Jane Mortenson? Nie wiedziałem. <laughs> Próbowałem strzelać. Który z tych wynalazców pojawił się, wynalazków pojawił się najwcześniej? Kinematograf, parowóz, oczywiście. Nauka o gruczołach wydzielania wewnętrznego i wytrzymanych przez, wytwarzanych przez nie hormonach to Gasteremu... A nie. Wydawało mi się, że to naprawdę. Który z tych krajów nie leży nad brzegiem Oceanu Atlantyckiego? Maroko leży. Peru. Argentyna. Ale przed chwilą rozwiązywałem przecież ten. O państwach. Kurde. No wiedziałem, że Peru, wiedziałem. Nie, Argentyna zaznaczył. Odra jest chorobą. Odra to jest rzeka w Polsce i w Niemczech. Jest chorobą zakaźną wywoływaną przez... Ym, z iloma krajami graniczyła Polska Rzeczpospolita Ludowa? Chciałem to wam pokazać.
Polska Rzeczpospolita Ludowa graniczyła na wschodzie ze Związkiem Socjalistycznym Republik Radzieckich, na południu z Czechosłowacją, a na zachodzie z Niemiecką Republiką Demokratyczną. Pisarz na tym zdjęciu to Stanisław, nie, Sławomir Mrożek. Który z pierwiastków metalicznych jest najlżejszy? Rtęć, lit, glina. Yy, najlżejszy? Lit. Tak. Nie byłem pewny w stu procentach, ale coś świtało. Oczywiście, że tak. Co to jest za pytanie? What? Wieloryb też dzieci. Który malarz jest jednym z twórców kubizmu? Pablo Picasso, Marc Chagall, Salvador Dali. Pablo Picasso. Miasto w Chicago leży w stanie Waszyngton, Illinois. Pierwszym cesarzem Rzymu był Oktawian August Caligula Hadrian. Roślina na tym zdjęciu to mm, bazylia, nagietek, rozmaryn. Dziesiąta pięćdziesiąt siedem. Entomofobia to nazwa ogólnego lęku przed brudem, owadami. Entomolog to osoba... Jest raczej owadami. Dokładnie tak. Wystąpiła w filmach y, Kroniki Portowe, Big Lebowski, Motyl, o którą aktorkę chodzi? Ja się w ogóle nie znam, kurde, na aktorach, co się dzieje? Ile lat trwał w Polsce okres rozbicia dzielnicowego? O kurde. Na pewno nie trzydzieści sześć, ale coś mi się... Mlekowy. Kto skomponował miniaturkę fortepianową zwaną jako Dla Elizy? Beethoven. No to... Ichtiologia to jeden <clears throat> z działów zoologii zajmujący się badaniem. Ichtiologia, nietoperzy. Ryb. A no tak, bo ten jest też yy, fobia. Też tak. No, no, no. Że to coś tam było z tym ich. Mogę coś pieprzyć, nieważne. Który europejski kraj ma taki kształt? Francja, Niemcy, Dania.
Francja, elegancja. Kto jest autorem słynnego zdania myślę, więc jestem? Arystoteles, Hegel, Kartezjusz. Kurde, to wiedziałem. To wiedziałem. Arystoteles mi się wydaje. Walutą Albanii jest dinar, lek, euro. W Albanii? Grafit, grafen i diament to odmiany krzemu, węgla, irydu. Węgla. Kto był pierwszym prezydentem drugiej Rzeczypospolitej? Mm, Józef Piłsudski, Stanisław Wojciechowski, Gabriel Narutowicz. Prezydentem. Dobra. Jestem już, jestem, halo. I nagrywało się chwileczkę, dobra. Już, halo, cześć. Sund to nazwa jednej z cieśnin duńskich, drugiej co do wielkości wyspy na Morzu Bałtyckim, największego lodowca. A, <laughs> nie wiedziałem. Jak nazywa się motyw dekoracji? Ja w ogóle nie potrafię strzelać, nic mi się nie trafia. No dobra, w poprzednim teście mi się udało strzelić. Jak nazywa się motyw dekoracyjny przedstawiający nagiego małego chłopca? Niekiedy ze skrzydełkami. Putto, kaboszon, relief. Nie mam pojęcia. Cyjan jest jednym z odcieni koloru niebieskiego. Rzemieślnik zajmujący się oprawianiem książek to zecer, brakarz, introligator. Kto jest autorem przeboju Małomiasteczkowy? A to to wiem. Dawid Podsiadło. Ta ilustracja przedstawia herb Krakowa, Lublina, Gdańska. Mhm. Gdańska. Anger to po angielsku wełna, odzież z wełny, kąt, złość. Angry to jest złość. A anger? Kąt. Jak to? Nieważne, mogę coś tam. Mrowisko to ciasto wychodzące z tradycji kulinarnej. A właściwie no tak, bo angry to jest zły.
Z tradycji kulinarnej, ale mrowisko, patrzcie, to są mrówki. Podlasia, Małopolski, Wielkopolski, Górnego Śląska. Mało... O. Jak na imię ma ten pingwin z, Pols- pingwin z polskiego serialu lalkowego? Kolargol to był miś, Telesfor, Pikpok. Jak nazywa się indyjska sonda, która dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wylądowała na Księżycu? A to najnowszy, kurde. Najnowszy to było... Handran, no. <laughs> Przepraszam, mam taką odklejkę. Kiedy obchodzące jest najważniejsze francuskie święto narodowe upamiętniające zburzenie Bastylii? czternastego lipca. Kilt to nazwa tradycyjnego stroju noszonego w Szkocji, Pakistanie, Bawarii. A. A no tak! Bez jaj. Muszę wolniej się zastanowić. Wolniej się zastanowić. <clears throat> Co oznacza słowo wakcynacja? Sprzeciw, opozycję, uszczepienie. Nie wiedziałem. Naprawdę, naprawdę. <laughs> Masz całkiem niezły... Wiesz sporo o świecie i masz szerokie zainteresowania. Twoja wiedza jest niestety na tyle rozległa, że udało ci się na poprawnie odpowiedzieć na wszystkie pytania w tym quizie. Następnym razem na pewno pójdzie ci jeszcze lepiej. Nie jest następnym razem. Więc mamy już godzinę jedenastą. <clears throat> Ja dobiję do osiemnastu minut i kończę po prostu nagrywać takie coś. Jeżeli ci się spodobało, możesz zostawić suba, lajka. A jeżeli nie, to nie. Ja nie oczekuję, to robię dla siebie, żeby też tam pogłębiać gdzieś tam swoją wiedzę i żeby zostać zapamiętanym. Jakby ktoś kiedykolwiek wszedł za pięćset lat na YouTube'a, zobaczył, że taki ktoś jak ja istnieje. Kończymy film.